<clears throat> Następny filmik lecimy. Kawałek tego, co mam powiedzieć. Tak jak mówię. <clears throat> Nie mogę więcej powiedzieć, może jak będę był w stanie, to powiem, ale póki co nie. Ogólnie to wygadałem wam się, jaka jest moja historia. Pokrótce ogólnie. Pewnie zapytacie mnie, albo sam siebie chcę zapytać w tym momencie, co ja kocham w życiu i czy kocham rodziców po tym wszystkim. Odpowiem wam na pierwsze pytanie. Co ja kocham w życiu? Na pewno swoją dziewczynę i to bardzo, i poszedłbym za nią w ogień i zrobił wszystko, co byłoby konieczne, żeby była ze mną. Bo takiej kobiety drugiej to ze świecą szukać naprawdę jest kochana i jestem w stanie nawet zabić dla niej. Więc kurwy uwaga, bo jak ktoś ją poderwie, to mu łeb upierdolę od razu. <clears throat> Mówiłem oczywiście do tych, którzy chcieliby ją poderwać, chociaż ją nie znają, ale chuj, tak mówię ogólnie. Bo nie miałem miłości w życiu. Nie miałem jej. A Bóg sprawił, że ona sama do mnie przyszła. Więc jeśli ktoś chce mi ją teraz odebrać, to zostanie mu odebrane, kurwa, życie. Może przesadzam, może nie, sam już nie wiem. To jest pierwsze, co kocham. Drugie, co kocham, to rap. Polski rap. Zapytacie mnie, rap? Dlaczego? Kurwa! To brzękoczenie? Widzicie, dla jednych rap jest brzękoczeniem, a dla drugich jest ścieżką na życie. Wiecie, dlaczego słucham rapu? Ponieważ on daje mi siłę. Daje mi potęgę do życia, daje mi, że kiedy jestem załamany, to słucham sobie kawałka Butchera, który napierdala wręcz freestylem zajebistym. Nie znam się na tym, flow, chujow, nie wiem, nie pierdol mnie to. Ale kiedy słucham tego kawałka, to podnosi mnie to na duchu, dostaję power, dostaję napierdalać, bym się chciał zaraz i to mi daje energię. Kiedy jestem smutny, słucham PZ-a, muzyka emocjonalna, kiedy kłócę się z dziewczyną też. Kiedy mam ochotę powspominać sobie różne sytuacje, to słucham innych raperów. Kocham Peję, kocham Butchera, kocham Maka Skład, kocham Palucha, Kaczora, Picha, Hadę, kurwa i innych kocham.
Sokoła, wszystkich. Bo nie no, oprócz ludzi, których nie lubię, nieważne jakich raperów nie lubię, bo zaraz tu się jakieś kurwa disy posypią, zaraz kurwa jakieś hejty tutaj <laughs> przylecą i powiedzą ja pierdolę, kurwa, tam zaraz będzie zadyma, nie? Będzie zaraz kurwa zhejcowany zostanę, tak kurwa, że się schowam pod ziemię, nie? <laughs> Dlatego nie powiem kogo nie lubię, ale większość sceny kocham naprawdę, bo dzięki nim żyję na tym świecie, no. Ostatnio Peja przecież z Królikiem nagrali zajebisty kawałek. Boże, nie pamiętam tytułu, kurwa. O samotności, nie? No wiecie o co chodzi, nie pamiętam teraz tytułu, bo myślę w ogóle o czymś innym, nie? Ale <sighs> szczerze powiedziawszy, to kurwa, tak pokochałem ten kawałek, że kiedy jadę furą, to zawsze, ostatnio takie dni ciepłe były, nie? To wiecie, szybki płytka Pej, wrzucamy, nie? I lecimy, kurwa, nie? <laughs> I lecimy, kurwa, pełen, kurwa, tam musical. Wiecie, co mnie najbardziej jeszcze jara? Ostatnio też Bezczel, prawda ponad prawem, czy coś takiego, czy prawo ponad prawdą, prawo ponad prawem, czy coś takiego, nie? Mam takie coś, żeby ludzie pokochali rap w sobie i otwieram te szyby nie po to, żeby jarać się tym, tylko otwieram te szyby, że jaram się tym, że kiedy ja słucham tego rapu i leci kawałek o Tusku, że chuj mu w dupę, <laughs> tak, to że ludzie przechodnie, którzy to słyszą, to dwóch na 100, dwóch stanie i mówi, ale ten zajebisty rap jest. Albo jeden stanie i powie, ty, a może rzeczywiście Tusk kurwa jest taki a taki, nie? Albo Kaczor, albo ten. Pomyśli, co z tą Polską się dzieje, tak? Nieważne, to kocham po prostu ten rap, kocham dziewczynę. Teraz jest najtrudniejsze pytanie, czy kocham rodziców? Kocham ich od godziny 6 rano do godziny 14. Tak wam na to odpowiem. Kocham ich wtedy, kiedy są trzeźwi. Kiedy nie, mam ochotę napluć im w twarz i zabić. Naprawdę. Wpadłem w taką nerwicę, że ręce to mi się cały czas trzęsą, nie? Nie ma spokoju u mnie w ogóle. Wystarczy, że wystawię rękę czy coś takiego. Cały czas trzęsę się cały, coś robię, wiecie. Kiedyś tak nie było, kiedyś byłem spokojnym dzieckiem, a teraz jestem wręcz znerwicowany i... Niestety, no, kurwa, tak to bywa. No nic. Powiedziałem wam kawałek swojego życia.
Myślę, że to jest na razie ogólna historia. Może do tego jeszcze wrócę. I tak jak wam mówię, robię te filmiki po to, żeby się do was wygadać. Mam nadzieję, że ktoś pod tą historią napisze komentarz, bo nawet ten chłopak, który był, to też bardzo proszę, jeśli by mógł napisać komentarz, bo wtedy widzę, że ktoś jest tym zainteresowany, tak? Że jest jakieś zainteresowanie, bo wtedy to mi dodaje właśnie otuchy i to mi dodaje właśnie tego wsparcia takiego, wiecie, że ludzie jednak mnie akceptują, nie? To mi dodaje właśnie takiej pewności siebie i dzięki temu też będę szczęśliwszy, więc troszkę, nawet bardzo mi zależy na tych komentarzach waszych. No to nic, to tyle. Dziękuję, że ktokolwiek był w stanie wysłuchać do tych wszystkich części, które będą na YouTubie i wszystkie części wysłuchał. Jeśli wysłuchał wszystkie części i ma konto, to bardzo proszę, żeby przynajmniej kurwa kropkę postawił w komentarzu, to będę wiedział, że wysłuchał. I będę szczęśliwy, tak? No to na tyle. Niedługo znów się pojawi jakiś nowy materiał. Mam nadzieję, że to wszystko wypali i będzie fajnie. Trzymajcie się ciepło. Dobrej nocy wam życzę. Jeśli ktoś ma taką sytuację, jaką ja mam, to słuchaj ziomek. Nie trać kurwa wiary. Nie trać. Bo wiara jest najważniejsza. No i posłuchaj rapu, nie? No. Dobra, to lecę. Trzymajcie się. Na razie.